Odznaczono honorowym medalem Józefa Tuliszkowskiego druha Curyło Jana. Uchwałą Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych odznaczono złotym znakiem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej druha Kądziołkę Stanisława. Państwowej Straży Pożarnej w Brzesku brygadiera Dariusza Pęcaka oraz dyrektora Zarządu Wykonawczego Województwa Małopolskiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Oddział Wojewódzki w Krakowie, pana Kazimierza Sadego.
Odznaczeni do szyku, stop!
Prezydium Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Krakowie nadaje złoty medal za zasługi dla pożarnictwa druhom Niedojadło Stanisław, Cecot Adam. Srebrny medal za zasługi dla pożarnictwa druhom Machota Szczepan, Miśkowicz Janusz. Brązowy medal za zasługi dla pożarnictwa Karol Piwowarski, Karaś Andrzej. Prezydium Zarządu Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Brzesku nadaje odznakę Wzorowy Strażak druhom Wojdak Mateusz, Rudek Maciej, Wojdak Dawid, Janisz Artur, Drąg Dominik, Rudek Leokadia, Pudełek Maciek, Agnieszka Rogozik Walczak, Szostak Anna, Brzezińska Katarzyna. O wręczenie proszę dyrektora Zarządu Wykonawczego Województwa Małopolskiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Oddział Wojewódzki w Krakowie, pana Kazimierza Sadego oraz prezesa Zarządu Gminnego OSP Rzeczpospolitej Polskiej w Dębnie, druha Bogdana Bibro.
Odznaczeni do szyku, marsz, pododdział spocznij.
Rzeczpospolitej Polskiej w Dębnie nadaje odznakę za wysługę lat druhom. Kargul Mieczysław, 55 lat. Kargul Wiesław, 45 lat. Mrówka Czesław, 35 lat. Batko Alojzy, 45 lat. Czy go widziałem, bo tak jest. <laughs>
Odznaczeni do szyku, marsz, pododdział spocznij.
Prezydium Zarządu Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Dębnie postanowiło także uhonorować okolicznościowym listem pochwalnym za duże zaangażowanie na rzecz naszej jednostki druhnę Małgorzatę Cecot.
Pododdział baczność, wyróżniona przed front szyku, marsz!
A o wręczenie wyróżnienia proszę prezesa Zarządu Gminnego w Dębnie druha Bogdana Bibro oraz naczelnika OSP Maszkienice.